Cześć, witam Was w moim pierwszym vlogu, takim weekendowym. Jest troszkę stresik, ale chyba każdy kiedyś zaczynał i każdy miał kiedyś pierwszy film i wydaje mi się, że to jest zawsze stresujące, ale e, trzeba to jakoś przeżyć, więc e, zaczynam. To tak, e, co w ten weekend? Dzisiaj muszę przygotować mieszkanie, bo przyjeżdża mój brat z dziewczyną. Em, przyjeżdżają dość późno, więc myślę, że się wyrobię, bo jeszcze dzisiaj muszę trochę popracować. E, muszę jechać do Iska. Okazało się, że nie mam pościeli w domu. Mam tylko te kołdry i poduszki, a całą pościel wywiozłam do takiego e, naszego domku w lesie, który ma moja teściowa i tam wspólnie spędzamy e, czas i niestety e, <laughs> nie zostawiłam żadnego kompletu, dawno nikt nie był u mnie na noc, więc muszę szybko skoczyć do Iska, zobaczyć, e, zobaczyć, kupić w zasadzie e, tą pościel. Dobrze, że mam suszarkę, to szybko wypiorę, wysuszę i, i powinnam się wyrobić. Przy okazji też e, nagram Wam kilka przebitek, co tam w tym Isku jest. Sama chętnie takie filmy oglądam, jak, e, jak ktoś właśnie odwiedza sklepy, bo wiem, jak to jest, że przynajmniej w moim przypadku nie mam czasu na bieżąco śledzić tego, co jest w sklepach, bo wiadomo, praca, dom i, i tak dalej, brak czasu na, na śledzenie tego, a idzie teraz sezon, e, no idzie sezon, w zasadzie jest sezon letni już i na pewno pojawiły się jakieś fajne rzeczy na balkon, jakieś e, takie pewnie podusz- poszewki na poduszki w takim letnim stylu, może jakieś szklanki, no zobaczę, co tam mają, może coś kupię. No i co później? E, później na piętnastą jadę do Pruszcza Gdańskiego, tam mam jedno spotkanie, jeszcze muszę właśnie teraz popracować i zaczynam weekend. Także zapraszam do dalszego oglądania. E, tak tylko chciałam nagrać, że mam przekichane, bo wczoraj e, jadłam w samochodzie, jak wracałam, bułkę i po prostu e, woreczek był dziurawy, a bułka miała taką posypkę kukurydzianą albo coś takiego i nie wiedziałam, że aż tak e, wszędzie się wysypało wszystko i po prostu jest taki bajzel w samochodzie, że, że masakra, że mój Krzysiek jak to zobaczy, to po prostu e, zabije mnie. No tak, no to jedziemy do Malborka. Fajna huśtawka. Sztuczne kwiaty. A to jest taki stolik balkonowy. Chyba na mały balkon. Od razu z takim miejscem na doniczki. Nie widziałam nigdy takiego. Fajna komódka taka ratanowa, przeceniona, bo chyba nie ma tutaj uchwytu.
Wróciłam z Malborka, z Iska. Troszkę jestem zawiedziona, kilka rzeczy kupiłam, za chwilę Wam pokażę. Teraz szybciutko robię grzanki. Mam taki toster, pokażę Wam, o, tego typu. Odgrzewam sobie bułkę, kroję na takie kanapeczki i zrobię sobie kanapki z sałatą, pomidorem i fetą. Także zjem, bo padam z głodu. Szybko Wam nagram, co, co kupiłam. No i dobra, i, i biorę się dalej do pracy, bo sporo maili dzisiaj do, do zrobienia, po, muszę trochę poodpisywać, e, popracować. No i jadę do Pruszcza, a muszę, muszę się wyrobić na piętnastą na spotkanie, także działam. Jeszcze dwa słowa o tym tosterze. On teraz się grzeje. O. Em, Ten toster to jest super pomysł, jeżeli komuś często zostaje jakieś pieczywo. Ja nie lubię wyrzucać jedzenia, chleba to już w ogóle nie ma takiej, o właśnie się ugrzały grzaneczki. Chleba to już w ogóle, staram się takie zawsze przemyślane zakupy robić, może kiedyś też dwa słowa o tym Wam tutaj powiem, jak to u mnie wygląda. Ale ten toster to jest najlepszy zakup, jaki tylko mogłam zrobić, jeżeli właśnie chodzi o niemarnowanie pieczywa. Kupiłam go, nie wiem, lata temu, chyba z pięć albo nawet więcej, może osiem lat temu w Lidlu i działa mi do dzisiaj. Taki podstawowy, nie wiem nawet jakie ma parametry, po prostu fajnie, można sobie ustawiać ter-, mm, ustawiać moc grzania, jak bardzo chcemy, żeby to pieczywo było spieczone. E, no i e, takie fajne grzaneczki, e, mimo tego, że często wrzucam pieczywo, które jest na przykład twarde, wiadomo, nie może być spleśniałe, e, to takie pieczywko po odgrzaniu w tym tosterze jest po prostu miękkie, ale jednocześnie też chrupiące. I e, mój patent właśnie na te kanapki e, z fetą jest taki, że bez żadnego masełka, no wiadomo, kto chce, kto lubi, to może, tak? Ja akurat ograniczam troszkę masło, więc e, kroję sobie fetę w takie plasterki, e, nagniatam na kanapkę, nagniatam je na kanapce, na to kładę pomidora, e, sypię jakimiś ziołami, no wiadomo, jak się ma świeżą bazylię, to można świeżą. Ja akurat no, no nie mam, więc sobie takim oregano, jakimiś ziołami, ziołami prowansalskimi obsypuję te kanapki. E, właśnie kładę pomidora, ogórka, no co tam kto lubi i e, to oblewam oliwą lub takim kremem balsamicznym, jak mam, no akurat mi się skończył, ja ostatnio mam jakąś fazę na ten krem. E, z kremem balsamicznym wychodzą pyszne sałatki z truskawkami. Kurczę, to też bym chciała nagrać, hm, kiedy ja to wszystko zrobię. W każdym razie, jak mam ten krem balsamiczny, to leję sobie właśnie tego pomidorka y, takim, takim kremem. Y, no i, i cóż, i oliwą tak samo, troszkę pieprzu, soli, no i pyszne takie troszkę w włoskim stylu kanapki do, na codzienne śniadanie, a tak naprawdę w takim troszeczkę niecodziennym wydaniu, bo feta przeważnie znana jest z tego, że stosujemy ją, prawda, do sałatek, jakichś e, suróweczek i tego typu klimatów. A tutaj feta ląduje na kanapkach i często jest tak, że jakąś część fety zużywamy do surówki, a później już, um, później już nie używamy i zostaje taki kawałek właśnie. No i on się później psuje, yy, no i wyrzucamy go do kosza, a nie lubimy wyrzucać jedzenia, więc yy, zawsze fajnie na taki, do takich kanapek go zużyć. Yy, kanapeczki oblałam jeszcze oliwą, fajnie potem jak taka chrupiąca grzanka, yy, taka końcóweczka, która zostaje, można sobie pomiziać po talerzyku i no nie wiem, ja lubię akurat takie klimaty, właśnie oliwa, włoska kuchnia to, to ja, pizza i w ogóle, także mam nadzieję, że kiedyś też będę mogła pokazać, jak właśnie robię pizzę, bo my pizzę z moim mężem uwielbiamy jeść, sami ją robimy z Thermomixu, mam przepis na ciasto i no po prostu jest bardzo smaczna, rewelacyjna. Kanapeczki mam gotowe, yy, zjadam i do dzieła i lecę dalej. Co kupiłam w Jysku? Dwie takie poduchy. Fajny skład poszewki, bo siedemdziesiąt procent bawełny i trzydzieści procent lnu. W środku ma wypełnienie z pierza i kosztowała pięćdziesiąt pięć złotych. Gdyby nie ten wkład, to nie wiem, czy w ogóle bym ją kupiła, bo mocno się waham, czy je zostawić. Nie wiem, czy będą pasowały do kanapy. No tak wizualnie powinno, powinno to wszystko się zgrać. Jeszcze nie wiem, czy jej nie oddam, ale mam dwie takie poduchy.
No zobaczymy. Poduszek wcale nie było jakiegoś super wyboru, jeżeli chodzi o wzory. Spodziewałam się takich właśnie letnich, wakacyjnych wzorów, jakieś cytrynki, palemki, nie wiem, listki, kwiatuszki, no i nic, nic jakby tak mi nie odpowiadało. I tak jeszcze nie czułam tego lata w tym isku. No ale dalej, co, co kupiłam? Pościel, tak jak mówiłam, że, że muszę kupić, bo to po prostu musiałam kupić i fajna w taki wzorek, w takie kwiatki. Także spoko, jestem zadowolona, pięćdziesiąt procent przeceniona i dodatkowo bardzo ładna. E, prześcieradło. E, musiałam dokupić jedną taką poszewkę różową, też w fajnej cenie. No, no wiadomo, bo w zestawie jest tylko jedna poszewka na poduszkę, więc dokupiłam do kompletu drugą. I kupiłam jeszcze jedną rzecz, koszyk. Koszyk na chleb. E, taki zakup trochę, zakup wstydu, bo ja nie mam w domu chlebaka. E, pieczywo trzymamy w szufladzie razem z takimi miskami rzadko używanymi i ta szuflada jest taką moją troszeczkę szufladą wstydu, bo jeszcze przed brata przyjazdem muszę wysprzątać w niej okruchy, bo tam po prostu no, wrzuca się ten chleb, bułki i, i wyciąga i te woreczki i to wypada, wypadają te okruchy i tak no koniecznie muszę zorganizować tą szufladę, a jakby był taki koszyk, to może taki koszyk nawet postawię gdzieś na blacie i powinno być ok. Ten koszyk jest z trawy morskiej zrobiony, także jest taki giętki, taki pleciony, bardzo fajny. No zobaczę, jak mi się to sprawdzi. Ostatecznie kupię chlebak, tak, i, i go gdzieś postawię, tylko wiecie, jak to jest z tym miejscem na tych blatach. Kuchnia, no nie mówię, że mam jakąś super małą kuchnię, ale nie mam też super dużej kuchni. No miejsce na blacie jest ograniczone, stoi jakiś tam sprzęt, warzywa, ekspres, no i jest zlew, no wiadomo, a tego miejsca roboczego zawsze szkoda na blacie. Zresztą ja też nie lubię mieć tak nastawiane, wiecie, wszystkiego i zawsze się staram maksymalną ilość rzeczy chować, taką, która jest mi niepotrzebna. No i też ostatnio właśnie często używam tego tostera. Prędzej nie stał na blacie, ale od kiedy praktycznie codziennie na śniadanie robię sobie te tościki, to no to bez sensu jest go wyciągać z szafki, wkładać z powrotem, bo zawsze też z niego sypią się okruchy. To jest nieuniknione i robi się bałagan, więc stwierdziłam, że nie będę codziennie go chować do szafki, tylko po prostu niech sobie stoi na blacie i dobrze wygląda i, i nie przeszkadza mi, więc no nie wiem, raczej ten koszyk powędruje do szuflady niż, do, niż gdzieś tam na blat, no ale jest to też przydatna rzecz, więc cieszę, cieszę się, że go kupiłam. Odnośnie tego iska, tak jak wspominałam, nie widziałam zbyt dużo jakichś fajnych zestawów, nawet takich ogrodowych, balkonowych.
Takich na taras. Była taka fajna skrzynia duża. Były jakieś, był taki, była taka bujawka, o, taką bujawkę zawsze chciałabym mieć, zawsze chciałam mieć. I właśnie była ona, no jakieś wiadomo, szklaneczki, filiżaneczki, talerzyki, wazony bardzo fajne mają w Isku i też były, też były, także, także tak. Jeżeli chodzi o te talerzyki takie w kolorze brązowym podpalane na końcówce, to one też często są polecane, gdzieś tam już w internecie dziewczyny pokazują, że je mają i, i fajnie to jedzenie się na nich prezentuje. No i mnie też czeka wymiana generalnie całej takiej porcelany, nazwijmy to, ale dzisiaj nie miałam na to przestrzeni, żeby wymieniać. Też się mocno zastanawiam nad tym, czy właśnie nie kupić sobie takiej porcelanowej zastawy, takiej porcelanowej zastawy, takiej właśnie brązowej zastawy właśnie tej konkretnej z Iska, bo no mówię, dużo ludzi pokazuje, że ją ma i, i ona bardzo fajnie wygląda, jednak jedzenie się tak smacznie na niej prezentuje, więc może, może się na nią zdecyduję, no ale dzisiaj nie miałam czasu właśnie i przestrzeni na to, żeby ją kupić. No i, i cóż, no i to wszystko, co w tym Isku. Nic więcej mnie tak za specjalnie nie, nie zainteresowało, więc nic więcej nie kupowałam. No i dobrze, no i uciekam dalej. Do zobaczenia. Hej, ja już w Pruszczu. E, czekam chwileczkę tutaj jeszcze na spotkanie i będzie małe spóźnienie z tej drugiej strony, więc obok jest Empik. Może skoczę jeszcze na chwilkę do tego Empiku. Chciałabym zobaczyć, czy są jakieś gry dla dorosłych, bo teraz w ogóle dużo ludzi gra w takie gry i ja jedyną dwie takie gry, które znam dla dorosłych, to Rummikub i <laughs> Uno. Chociaż nie, jeszcze znam, wiadomo, Scrabble, pięć sekund, takie gry, w które kiedyś grałam, ale chyba teraz jest większy wybór tego, mam wrażenie, i pójdę zobaczyć, co tam, co mają jeszcze tutaj przed tym spotkaniem. No i cóż, jeszcze taka refleksja. Auto jest tak brudne, <laughs> że oprócz tego, że rano wspominałam o tym, że mam pełno <laughs> okruchów od, od bułek w środku, to cała maska od samochodu, nie wiem jak boki, ale tak maska mi się rzuca nawet teraz w oczy, to jest cała żółta i do tego dochodzą kupy gołębi, bo u nas na osiedlu jest masa gruchaczy. No i, i tak, i maska jest cała żółta i dodatkowo plamki, plamki od gołębi i kompozycja gotowa. Także auto jest znowu do mycia, co drugi dzień jest myte. Nie wiem, czy kiedykolwiek było tyle myte, tak w krótkim czasie. No dobra, no i jeszcze może polecę Wam szmineczkę, bo mam fajną szmineczkę, którą sobie używam. Wożę sobie zawsze ją w torebce, taką z Rimmela. O, ma taki kolorek. Jest Nawilżająca. Ja lubię nawilżające szminki. Szybko się je zjada, ale dają taki efekt świeżości i e, ta ma też taki fajny odcień, który lubię. Kończy mi się, ale chyba z tej serii kupię kolejną jakąś, może w odcieniu bardziej różowym, bo ostatnio mam jakąś taką fazę trochę na róż. I cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Mam takie cukierki, które zawsze biorę w trasę. Winter Fresh. Takie cukiereczki pudrowe. O, tak wyglądają. Też czasami jak jadę już na takim głodzie do domu <laughs> z trasy, to jem właśnie albo te cukiereczki, albo tiktaki. Jedno z dwóch. E, często też w trasę biorę tubki, te musy, albo jakieś owsianki, nie wiem, antybaton, coś takiego i to też mi się w trasie sprawdza. Mm, sporo jeżdżę, więc jeżeli chodzi o trasę, to używam też takich chusteczek, e, takich nawilżających. Używam ich do, do przetarcia kierownicy, jak na przykład jadę i jem banana. Tak. E, bo, bo <laughs> to jest takie śniadanie, które nie brudzi, nie kruszy się tak jak bułka i mogę sobie to, nie wiem, stać w korku i jeść na przykład tak tego bananka. E, no i też jak mam takie chusteczki, to mogę sobie gdzieś tam po spotkaniu, wiadomo, odświeżyć sobie te ręce, powycierać sobie tutaj jakieś rzeczy, których dotykam i tak się strasznie kurzą, albo po prostu tak doraźnie, tak jak, no nie wiem, pobrudzę się cokolwiek, nawet, nawet nimi buty wycieram, także czasami nic takie przydatne do wszystkiego e, są te chusteczki, ale to myślę, że masa ludzi wozi, wozi w samochodach te chusteczki tutaj w drzwiach. Ja kiedyś tego nie, nie robiłam, nawet nie wpadłam na ten pomysł, ale, ale podpatrzyłam u kogoś i stwierdziłam, że nie, no, <laughs> dobry pomysł, żeby je, je, je wozić jednak ze sobą. Mm, no dobra, to na tyle. Idę zobaczyć do tego Empiku, co tam, co tam słychać, czy są faktycznie jakieś fajne gry dla dorosłych i jak coś znajdę, to, to na pewno pokażę. Jest jakieś Monopoly, jakiś Harry Potter, detektyw, kryminalna gra planszowa, gra roku. Hmm. Ale o czym ona jest? Na ile ona jest osób? Plus szesnaście, dwie, trzy godziny od jednej do pięciu osób, ok. Tabu. A tabu? Słyszałam też o tym, nie wiem, czy w to nie grałam.
Muszę się rozejrzeć i zobaczyć, co tutaj jeszcze jest. No i zanim kupię coś, to chyba jednak zrobię research, bo te gry około dwieście złotych kosztują, więc żeby nie wtopić, to najpierw sobie zobaczę, co to w ogóle jest i co warto, co ludzie polecają i dam wam znać.
Mhm.
No i cóż, kończy się weekend. Szybko zleciało mega. Bardzo fajny czas spędziliśmy. Trochę się zaklimatyzował piesek u nas i teraz <laughs> biegamy po plaży z nim. Właśnie patrzę, jak Krzysiek się z Rijem bawi. Taki mądry pies, że naprawdę super. No i teraz chillujemy, posiedzimy sobie jeszcze trochę na plaży i wracamy do domku. Dzięki za y, obejrzenie tego vloga. Y, mam nadzieję, że się Wam spodobał i wpadajcie częściej. Do zobaczenia.